Małaszewicze. Oddział celny przy głównej transeuropejskiej trasie kolejowej ze wschodu na zachód. Łączy ze sobą Berlin, Warszawę i Moskwę, ale nie tylko.
To tu biegnie trasa kolejowa, przy której zlokalizowane są terminale odpraw w Małaszewiczach, znane pod nazwą Suchy Port Małaszewicze, będący częścią nowego jedwabnego szlaku. Suchy port przeładunkowy to dwadzieścia terminali, w tym cztery terminale kontenerowe. To ponad sześćset hektarów zajmowanej powierzchni, w tym sto sześćdziesiąt sześć hektarów wolnego obszaru celnego.
Małaszewicze to jeden z największych w Polsce i Europie portów do przeładunku towarów w transporcie kolejowym. A ta droga zyskuje na znaczeniu. Przywóz towarów z Chin pociągiem trwa znacznie krócej niż transport statkiem. Pociąg z Chin jedzie do Polski zaledwie czternaście dni. Statek zawinie do portu po co najmniej trzydziestu pięciu dniach. Czasem nawet po pięćdziesięciu.
Smart and Secure Trade Lanes, w skrócie S S T L, to transkontynentalny projekt unijny i chiński. Służy on rozwojowi bezpiecznych szlaków handlowych między Europą a Chinami, w szczególności transportu morskiego. Jest realizowany od roku dwa tysiące szóstego. Polska przystąpiła do projektu po czterech latach. Spośród naszych portów morskich udział bierze port w Gdańsku. W roku dwa tysiące szesnastym dołączyły Małaszewicze jako tak zwany suchy port.
Jesteśmy w Europie pierwszym przejściem granicznym, które wprowadza w życie moduł kolejowy tego projektu.
Istotą S S T L jest wymiana informacji między administracjami celnymi państw unijnych a chińską administracją celną. Przekazujemy sobie dane o transportach oraz przeprowadzanych kontrolach opartych na wspólnej analizie ryzyka. Wspólnie zajmujemy się kwestią poprawności wypełniania zgłoszeń celnych, wspólnie też udaremniamy próby przemytu towarów nielegalnych, niebezpiecznych i podrobionych.
Wszystko to ma usprawnić i przyspieszyć transport towarów między Chinami i Unią Europejską. Trzeba również pamiętać, że inicjatywa wymaga doskonałej synchronizacji działań wielu podmiotów, nie tylko służby celno-skarbowej.